Mamy również przestępstwo średniego i lekkiego uszczerbku na zdrowiu określone w artykule sto pięćdziesiątym siódmym. Przepis tutaj mówi, że sprawca powoduje naruszenie czynności narządu ciała lub rozwój zdrowia, inny właśnie niż ten, który polega na ciężkim uszczerbku na zdrowiu. W każdym bądź razie w terminologii, proszę Państwa, prawnokarnej ten średni uszczerbek na zdrowiu to jest taki, który powoduje upośledzenie sprawności organu na okres powyżej dni siedmiu. Natomiast lekki uszczerbek to jest taki, który powoduje, e, upośledzenie sprawności narządu, organu na okres poniżej dni siedmiu. I tutaj bardzo często artykuł sto pięćdziesiąty siódmy, bo tutaj mówimy o średnim i lekkim uszczerbku na zdrowiu, jest, występuje niezmiernie często w towarzystwie właśnie przestępstwa dopuszczenia się handlu ludźmi.